Witajcie, kochani. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na opowieść o Archaniele Kamaelu. To jest archanioł, który jest um, specjalistą od spraw pilnych, trudnych i jest dowódcą anielskich sił specjalnych. Um, to on przekierowuje prośby tam, gdzie mają zostać dostarczone. Więc jeżeli nie wiecie, do jakiego archanioła zwrócić się w danej sprawie, to powierzcie tę sprawę Kamaelowi. I Kamael już będzie wiedział, gdzie ją dalej pokierować. Poza tym jest takim aniołem od spełniania marzeń. Nie ma, to są anielskie siły specjalne, tam nie ma rzeczy niemożliwych. Jedyne co, to trzeba spełnić pewne warunki. I one są całkiem proste. To są warunki e, właściwie chyba tylko dwa. Pierwsze, wiedz dokładnie, czego chcesz. To jest bardzo ważne, żeby, żeby naprawdę dokładnie, głęboko w sercu zastanowić się, czego chcemy. A druga rzecz jest taka, żeby wykazać się cierpliwością, bo Kamael słyszy wszystkie marzenia, e, wszystkie marzenia ogarnia, natomiast e, czasem potrzebuje takiego ziemskiego czasu na zmaterializowanie ich. I, i te marzenia nie spełniają się tak po prostu, wiecie, pyk i już. Czasem one przychodzą w formie okoliczności, żebyście to wy mogli te marzenia sobie spełnić. Kamael bardzo um, ułatwia e, zmaterializowanie tych celów. Poza tym to jest, e, to jest archanioł, który odnajduje rzeczy. Jak coś zgubicie, gdzieś coś się zapodzieje, to należy uderzyć do Kamaela. I w pełnym zaufaniu poprosić go o to, żeby Wam odnalazł dany przedmiot. Poza tym jest aniołem artystów. Artystów i wszystkich, którzy chcą popłynąć w swojej kreatywności, taką rozwinąć swoją twórczą inteligencję, swoją twórczą naturę.
I jeżeli macie jakikolwiek projekt, który wymaga kreatywności, pomysłowości i natchnienia, i nie mówię, że od razu malujecie jak Picasso, bo takie, nie wiem, tabelki w Excelu też można robić kreatywnie, <clears throat> to właśnie wtedy Kamael jest tą istotą, do której warto się zwrócić o wsparcie i pomoc. Mnie ukazuje się zawsze w płaszczu wędrowca, w białej szacie, w takim brązowo-kakaowym płaszczu i z takim kosturem wędrowca. Ma brązowe włosy za ramiona, trochę falowane i emanuje takim spokojem, taką dobrocią. I, i ma w sobie coś takiego, ma taki przekaz w sobie, że to wędrówka jest celem, że możesz szukać rzeczy, jakieś, mieć cele, miejsce, do których dążysz i to jest piękne i jak najbardziej to miej. Natomiast ciesz się tym, co jest teraz, co już masz. Ciesz się z tego miejsca, w którym jesteś teraz. Rób kolejne kroki, um, miej radar na horyzont, ale pamiętaj, po jakiej drodze idziesz. I to jest bardzo ważne. To jest taki archanioł wdzięczności. I on ma bardzo silny przekaz, żeby doceniać, co się ma. Oczywiście miejcie, miejcie marzenia, pamiętajcie o tym, gdzie chcecie dojść, natomiast przede wszystkim pamiętajcie o tym, co macie i w jakim punkcie życia jesteście. I to docenianie chwili obecnej daje takie poczucie ukojenia. I o tym też jest Archanioł Kamael. On to przynosi ze sobą. Poczucie ukojenia, wewnętrzny spokój, poczucie sensu w życiu. Jeżeli, jeżeli to są rzeczy, których Wam obecnie brakuje, to po prostu wyjdźcie z tym do Kamaela. On emanuje taką wibracją właśnie, która pomoże Wam odnaleźć te rzeczy w życiu. Mm.
On też y, przytula wszystkich, którzy mają y, niskie poczucie własnej wartości, niezbyt w siebie wierzą y, i są w lęku, że im się nie uda. Jeżeli, jeżeli znajdujecie takie elementy w sobie, to Kamael również jest archaniołem, do którego warto by się zwrócić o pomoc w ukojeniu tych rzeczy. I ta pomoc um, może przyjść na wiele sposobów. Ona może przyjść w formie człowieka, który będzie Was motywował, jakiejś medytacji na zharmonizowanie czakry podstawy, albo w formie jakiejś sytuacji, w której, która będzie takim wyzwaniem dla Was i w której będziecie mieć szansę, żeby wykazać się tak, że uwierzycie w siebie, że uwierzycie, że możecie. Takimi drogami e, przejawia się działalność aniołów właśnie. E, Archanioł Kamael też e, pozdrawia, pozdrawia Was <laughs> bardzo, ale chciałam powiedzieć, że pomaga uzdrawiać relacje międzyludzkie i odnaleźć przyjaciół. I właśnie mój pies tutaj do nas przyszedł. Cudownie. To, to jest bardzo piękne, piękny dowód Kamaela <laughs> na to, co mówię. I chciałam, nie wiem, czy widzicie obraz, ale chciałam Wam pokazać to, jak, jak anioły się mogą do nas uśmiechać i w życiu codziennym w takich małych chwilkach przejawiać. To jest pryzmacik i ustawiony na słońcu w odpowiednich warunkach, bo potrzebuje słońca i cienia, rzuca takie tęcze. A jak jest tęcza, to wiedzcie, że anioł się do Was uśmiecha. Bardzo mocno Was pozdrawiam. I Kamael również. <laughs> Buziaki, do następnego.